Ten projekt został odrzucony, ponieważ jest niezgodny z polityką, politykami miasta, z planami zagospodarowania przestrzennego. Z którą polityką jest zgodny ten parking przed urzędem?
Proszę uprzejmie o skierowanie tego zapytania do jednostki merytorycznej, która dokonywała oceny.
Panie dyrektorze, ale to pan odpowiada za budżet obywatelski i nie jest pan w stanie odpowiedzieć na tak proste pytanie?
Ten projekt został oceniany przez jednostkę merytoryczną. Ja nie odpowiadam za oceny formalno-prawnej projektów, tylko za przebieg realizacji procesu.
Panie dyrektorze, zapytam inaczej, albo może jeszcze raz powtórzę pytanie. Która z polityk miejskich, który plan zagospodarowania przestrzennego nie pozwolił na dopuszczenie tego projektu pod głosowanie?
Informacje szczegółowe i dokumentacja, która została zgromadzona w tej sprawie, znajduje się w krakowskim ZIKicie.
A tak po ludzku, nie jest pan trochę głupio, że mieszkańcy mogli ocenić projektu, który tak naprawdę spełnia wymogi formalne regulaminu, który przyjęli radni?
Proszę pana, gdyby spełniał wymogi formalne, byłby oceniony pozytywnie.
To którego wymogu formalnego nie spełnił, panie przewodniczący?
Tego, który jest zapisany w uzasadnieniu do projektu.
To znaczy którego? No bo jak już ustaliliśmy, pan nie jest w stanie odpowiedzieć na to, której polityki miasta, którego planu zagospodarowania przestrzennego nie spełnia ten projekt.
Te informacje są zapisane w uzasadnieniu do odrzucenia projektu i są zamieszczone na stronie internetowej. Informacje szczegółowe może pan zdobyć w Zarządzie Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie. Tam jest pełna dokumentacja związana z oceną tego i innych projektów.
W takim razie, panie dyrektorze, raz jeszcze. Dlaczego?
Uzasadnienie oceny negatywnej znajduje się w opisie projektu na stronie internetowej. Tam może pan redaktor się zapoznać z nim dokładnie.
Panie dyrektorze, miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, artykuł, punkt dziewięćdziesiąty dziewiąty mówi, że głównym przeznaczeniem tego miejsca jest plac miejski i ewentualnie dopuszczenie miejsc postojowych. Więc jakby tutaj nie widzę sprzeczności, dlaczego ten projekt nie został dopuszczony.
Proszę o skontaktowanie się w kwestii informacji szczegółowej z jednostką merytoryczną, która dokonywała oceny tego projektu.
I zapytam jeszcze jedno zdarzenie. Dobra.
Szkoda taśmy, panie redaktorze.